Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy sobotę, Dzień Kobiet, ósmego marca. Ja, słuchajcie, już po spacerku e, nagrywałam Wam rano filmik, ale najpierw będzie tamten filmik, później ten vlog. E, nagrywałam Wam właśnie filmik z mierzymy Sinsaya, e, takie trochę tam parę e, bluzeczek. No i poprzedniego dnia miałyście tę koszulę, filmik Wam się podobał, także dziękuję za wszystkie Wasze komentarze, za odzew, za wszystkie komplementy odnośnie włosów. E, powiem Wam, że <clears throat> tak się, wiecie, cały czas zastanawiałam z tymi włosami, e, bo jak wiecie, tutaj na czubku mam trochę takie przesuszone te włosy i tak mówię, może takie naturalne, e, wiecie, zostawić, ale jednak nie ma to jak iść i zrobić sobie, wiecie, ten odrost, który jest. Chyba bym nie wytrzymała z tymi naturalnymi włosami. Powiem Wam, że trzeba myć codziennie chyba te naturalne, bo powiem Wam tak, jednego dnia umyłam, drugiego no jeszcze jakoś wyglądał, ale trzeciego to już był koszmar z tymi włosami, wiecie, ja nieprzyzwyczajona, bo cały czas farbuję, wiadomo, że te włosy są przesuszone, takie suchsze, tak? Nie przetłuszczają Wam się tak jak, jak takie naturalne i po prostu bym musiała te włosy <laughs> myć co drugi dzień, a najlepiej codziennie, żeby one, wiecie, fajnie wyglądały, to musiały być myte codziennie, także no nie, powiem Wam, że nie, nie chciałoby mi się myć codziennie włosów. Eee, no musiałabym może wejść też taką rutynę, tak, bo to wszystko zależy, jaki mamy nawyk i tak dalej, no ale na ten moment gdzieś nie, nie wyobrażam sobie i mm, powiem Wam, że mm, jednak jak trochę tak się zafarbuję te włosy, to e, są fajniejsze. Zobaczymy, jak to będzie dalej. No na razie się podjęłam. Pasemka oczywiście mam, więc to nie jest taka, wiecie, farba na całą tą głowę, tylko co są jak zwykle pasemka i, yy, i toner, nie? Na to zawsze mam, sam toner się pewnie w jakimś czasie wypłucze yy, i będzie się ten kolorek też, wiadomo, zmieniał, nie? Z czasem. Ale no nie ma to jak iść właśnie do fryzjera i wymodelowanie przez fryzjera to jest po prostu bajka. I powiem Wam, że wczoraj byłam właśnie wymodelować i nawet po nocy, kurczę, nawet się tak bardzo, słuchajcie, nie pogniotły te włosy, więc super. Słuchajcie, i co? Z aktualizacji byłam ostatnio też u dermatologa z tą buzią, z tymi, wiecie, czerwonymi plamami. Prawdopodobnie nie jest to cera naczynkowa, tak mi się wydawało, tylko to jest cera po prostu wrażliwa. I dostałam takie płyny, wiecie co, do mycia.
twarzy z, tak, z takich właśnie tych drog, aptecznych serii, żeby sobie właśnie wypróbować do cery taki właśnie trądzik, trądzikowo, bo chodzi o trądzik różowaty, tak? Coś takiego, więc bardziej w tym kierunku. Widzę, że są te, te bo takie próbki dostałam z różnych firm, także na, na razie sobie myję do, właśnie do takiej cery z trądzikiem różowatym, bo niby tutaj coś tam mam, jakieś podskórne, nie wiem, ja tego tak nie czuję bardzo. Może coś tam jest, że takie krostki, ale no za bardzo tego tak nie, nie czuję. Nie wiem, czy to nie jest jakieś naciągnięte. E, dostałam taki krem jeszcze do twarzy na noc i stosuję sobie ten kremik, ale powiem Wam, że tak zauważam, powiedzmy od tygodnia jestem właśnie na, na tym żelu takim do mycia twarzy, na kremie też specjalnym właśnie, on z tego La Roche-Posay, mam ten kremik, też próbeczkę dostałam, więc teraz kurczę mi się skończy, będę sobie musiała chyba zakupić ten krem i po prostu stosuję takie kosmetyki do cery wrażliwej i jak na razie ok, dobrze mi się sprawdza. Na razie mi żadne plamy, słuchajcie, czerwone nie wychodzą, także może i się uda tutaj tą cerę troszkę poprawić, doprowadzić. No bo chyba z wiekiem, wiecie, wszystko to się po prostu pozmieniało niestety. U mnie byłam jeszcze po drodze w galerii akurat w Sephorze i mieli taką dermokonsultację i pani mi sprawdziła właśnie tą skórę moją, wykazała jej tam, że jest skóra sucha i nawet powiedziała, że jest nieźle nawilżona, nie jest jakaś tam odwodniona czy coś. Jedyne co sobie wprowadzić właśnie, żeby pamiętać, jeden raz w tygodniu lub dwa razy w tygodniu maseczki jeszcze nawilżające, ale tak powiedziała, że jest ok, więc, więc też fajnie. No, także na razie jestem zadowolona. Pokażę Wam może to, co używam teraz, chyba że nie, nie wszyscy chcą, nie wiem. Dobra, dajcie znać, czy chcecie, to Wam pokażę najwyżej następnym razem. E, bo może będę po prostu już też używała na stałe, nie wiem, bo mam za miesiąc niby kolejną jakąś tą wizytę z dermatologiem, więc dopytam się, czy po prostu ja już muszę sobie to stosować cały czas, czy jakaś przerwa, no nie wiem jak to tam z zastosowaniem, zobaczymy. Kochani, ja już jestem dzisiaj po spacerze. Nagrałam Wam rano właśnie ten, te bluzeczki z Sinsaya i poszłam sobie na spacer. Słuchajcie, założyłam tą koszulkę, bluzę taką rozpinaną, tą szarą z gwiazdkami, co ostatnio miałam na filmie, <laughs> gdzieś ją tam, wiecie, wyciągnęłam z szafy. Stara, stara bluza, ale no jeszcze praktycznie jest dobra.
Nie jest zniszczona. E, można w niej spokojnie chodzić, tylko wiecie, trochę była tak przymaława, można powiedzieć. Ona jest taka po prostu krótka, nie? Może ona nie, nie była przymaława, tylko ona jest taka krótsza, więc tam nie do wszystkiego ją lubię też założyć. Na przykład takich jeansów z wysokim stanem tak, ale już tam do jakichś dresów, gdzie bardziej, wiecie, jakiś brzuch widać czy coś, to, to nie. Ale sobie ją założyłam i założyłam jeszcze kamizelkę, słuchajcie, bo rano jak wyszłam w cieniu, to tak jeszcze taki wiaterek, wiecie, wzięłam, mówię, dobra, założę, bo żeby mnie gdzieś nie y, zawiało. Ale powiem Wam, <laughs> że jak przyszłam, to już nie miałam tej kamizelki, ściągnęłam, bo było tak gorąco. Całe plecy, słuchajcie, mokre, naprawdę piękna pogoda, także wykorzystałam to, jeszcze pójdę może z psami tutaj koło nas, wiecie, w łąki wezmę tych dwóch. E, założę jakąś bardziej roboczą bluzę, bo ten jeden piesek to tak skacze bardzo i brudzi, nie? Więc muszę jakąś taką roboczą bluzę e, założyć i pójdę jeszcze z nimi może w łąki tu, bo jest naprawdę cudnie. E, ale w międzyczasie, słuchajcie, jeszcze wstawię sobie chyba rosołek. E, Dieduś na dworze szczeka. <laughs> Kicia chyba gdzieś śpi. Mm. Wstawię rosołek, nie? Bo przyszłam z tego spaceru, a w sumie to już jest prawie druga. Trzeba by coś było zjeść, więc ten rosołek nastawię i tyle. Także Dzień Kobiet taki, wiecie, znowu przy tych garach. <laughs> Ale w sumie no co, trzeba coś zjeść, tak? Można ewentualnie gdzieś by tam jechać, ale w sumie, wiecie, wychodzimy wieczorem na taką kolację ze znajomymi, więc już tak odświętnie będzie wieczorem, więc już no tak to byśmy po prostu gdzieś tam może pojechali sobie, ale dzisiaj tą kolację, a jutro sobie po prostu może pojedziemy na jakiegoś pstrąga po prostu na taką wycieczkę, no bo taka piękna pogoda, to na pewno nie będziemy siedzieć w domu. Tym bardziej, że za dwa dni będzie chłodniej. Byłam jeszcze, słuchajcie, u dermatologa, bo mi się przypomniało, oczów na razie nie mam umalowanych. Wczoraj do filmiku sobie pociągnęłam tuszem. No słuchajcie, no wytrzymałam chwilę z tym tuszem, nie powiem, ale już pozmywałam, bo dostałam jeszcze krople inne. U innego dermatologa byłam, bo tam niby, wiecie, po zastosowaniu tych pierwszych maści coś tam niby ciutek lepiej, ale z powrotem no tak, nie za bardzo. Jeszcze tu jak wstałam, słuchajcie, miałam oko czerwone też, no i bolało mnie to oko jedno. No i tutaj okulista, teraz byłam u okulisty, bo nie wiem, czy się nie pomyliłam, u dermatologa powiedziałam, u okulisty powiedział właśnie, że to może być też takie bardziej, że on nie widzi, jakby to było bakteryjne czy coś, że bardziej po prostu alergiczne, bardziej takie od czynników zewnętrznych. Więc dostałam jedne krople, jedne maść i po prostu stosuję. Nie wiem, jak tam na filmiku dzisiaj było, bo później patrzę, mam takie Wytarłam sobie, bo ja rano tą maścią posmarowałam jeszcze tutaj, bo stosuję wewnętrznie i zewnętrznie, więc mogłam mieć tłustą powiekę. Dopiero się, wiecie, podmaluję tuszem oko na wieczór, nie? Bo nie chcę tak cały dzień chodzić w tym tuszu, a tam parę godzinek to wytrzymam. Nie chcę tych oczu tak obciążyć, także trzy razy dziennie mam krople, tam z dwa razy dziennie tą maść. No i jeszcze te oczy właśnie sobie kuruję i <laughs> nie wiem, czy w, w, summa summarum później nie będę musiała iść do alergologa, żeby sobie zobaczyć, czy nie mam jakiejś, wiecie, alergii na coś i po prostu mm, no, coś mi tam, że te oczy mi po prostu, chociaż one mnie nie łzawią, tylko one mnie, znaczy to jedno oko, powiem wam rano jak wstaję, to mam tutaj takie mokre, więc tak jakby coś tam się działo, te drugie nie. No nie wiem, zobaczymy. Dziwna taka właśnie sytuacja, może faktycznie jakaś alergiczna sprawa z tymi oczami, także jestem <laughs> jeszcze na etapie wyjaśniania. E, I co? I kochani, chyba tyle. E, na razie. E, ach, dostałam piękne różyczki od męża. E, to Wam mogę pokazać. Dostałam wczoraj też tulipanki, bo tam z jednej firmy dostałam, o, zobaczcie, jakie piękne od mężusia. Dostałam takie <laughs> ładne różyczki na Dzień Kobiet. No i właśnie tak jak mówię, idziemy jeszcze na kolację, także będziemy świętować sobie dzisiejszy piękny dzień. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok, że jesteście zdrowi. Beatka, ty to się kuruj i już wiesz, starczy tego leżenia w łóżku. Wychodzimy, wychodzimy, e, zdrowiejemy. I no, zdrowie, kochana. Także wszystkim chorowitkom życzę dużo zdrówka. E, wszystkim naprawdę. Bądźcie zdrowi. E, no i spędźcie sobie właśnie miło dzisiejszy dzień. Zresztą każdy dzień powinien być miły, nie tylko dzisiejszy Dzień Kobiet. No ale jak jest święto, to tym bardziej trzeba sobie poumilać, tak, i poświętować. Ja dzisiaj mam taką bluzeczkę z krótkim. Miałam ją ostatnio, słuchajcie, ten, ją do mierzymy. Chyba tam mierzyłam te spodnie, chyba z Sinsaya jeansy, nie? No to ja miałam dresy na dole, sobie tak hasam. Wygodnie. Powiem Wam, że ja ogólnie e, muszę mieć takie, wiecie, ubrania luźne, no sportowe, takie wygodne, nie? Bo się po prostu już tak przyzwyczaiłam, e, że No, że lubię, nie? No na kolację wiadomo, jak dzisiaj pójdziemy, to trzeba coś tam ładnego wyszukać z tej szafy. Nie wiem, co tam znajdę, może jakąś sukieneczkę wyszukam, to sobie dzisiaj ubiorę, jakąś rajstopkę, botki. No i tyle. Dobra, kochani, biorę się za rosół, żeby coś było, bo idziemy dopiero na dziewiętnastą, no to jeszcze mamy od czternastej pięć godzin, także coś tam, jakiś rosołek by się zjadło. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.